Witam serdecznie, dwudziestego dziewiątego kwietnia mamy event archeologiczny. Zobaczmy, o co w tym chodzi. Na początek zbiorę jeszcze to, co mam do zebrania. No i zaczynamy. Zadanie numer pierwsze. Na początek dostajemy czterdzieści zwojów. Musimy wydać czterdzieści punktów rozwoju, to nie będzie trudne. Zaraz zobaczymy, co tam jest w wątkach do wrzucenia. O, proszę bardzo, pierwsza pozycja. Na pierwszej pozycji czterdzieści pięć, no to będzie osiemdziesiąt pięć. osiemdziesiąt pięć, pyk, wrzucamy. I pierwsze zadanie zaliczone. No, następne zadanie, pokonać czterdzieści jednostek, no to będzie proste. Czyli przechodzimy do konkretów. W tym evencie mamy do zdobycia diabelski młyn. Diabelski młyn, co on nam daje? Jeżeli będzie rozbudowany do samego końca, będziemy sobie mogli wybrać albo dwadzieścia cztery procent dla armii atakującej bonusu, albo trzydzieści procent obrony dla armii atakującej. Do tego dwanaście P R-ów, dwadzieścia towarów i dwadzieścia tysięcy sto zaopatrzenia. A tutaj będzie przy ataku dziesięć P R-ów, trzydzieści towarów i dwadzieścia tysięcy sto zaopatrzenia. Perełka będzie zajmowała powierzchnię sześć na cztery, czyli troszkę więcej niż dwie studnie życzeń, bo one zajmują sześć na trzy. Więc jak się uda dojść do końca i zdobyć wszystko, będzie to no całkiem, nawet całkiem niezła nagroda. Archeologiczny, czyli jak zwykle robimy wykopki. Nagrodą dnia jest zestaw statku powietrznego. Tu jeszcze mamy jakąś opcję, a oczywiście zadania poboczne. No to standardowy event archeologiczny, gdzie będziemy kopać. Czyli najpierw bierzemy pędzelek, miotełkę omiatamy kwadracik, potem omiatamy kwadracik, puszczamy łopatkę, jeśli coś jest fajnego, zbieramy. Jeśli się pojawi tu coś fajnego, wtedy bierzemy pędzelek i w zależności od tego, co nam dalej wyskoczy, bo jeśli będziemy mieć tu nagrody gdzieś zakopane i tu, a otwarty któryś z tych kafelków, to po prostu puścimy tutaj bombę. Bomba działa pewnie standardowo trzy na trzy, łopatka, cały rządek, no i pędzelek, jak to pędzelek, jeden kafelek. W sumie mogę Wam to zobrazować. Proszę bardzo, jeden kafelek, mamy nagrodę, pyk.
Następne, jak widzicie, tutaj mamy już dwa, dwa artefakty, więc y, mógłbym to zrobić dynamitem, ale wtedy odsłonię tylko dwa dodatkowe kafelki, a tak to odsłonię cały rządek. W sumie łopatki nie tracę, bo łopatkę już zyskuję przez samo to, że ona była do wygrania. No i tutaj zdobyłem zadanie poboczne, jakieś, tak mi się wydaje. Hmm. Zaraz zobaczę coś z tym. Albo nie, nie wiem, o co jest z tymi klejnotami. Kalendarz nagród, a czyli jeszcze dodatkowo zbierając diamenty będziemy wypełniać to, to wszystko, co tutaj widzimy. I jak dojdziemy do końca, to nagrodą będzie, jeśli odblokujemy wszystkie miejsca kalendarza do końca eventu, otrzymamy nagrodę specjalną i pewnie będzie jedna z tych nagród, chyba że będą wszystkie, nie wiem, ale to się niedługo się o tym dowiemy. Jak na razie będę robił zadania i na bieżąco będę Wam wrzucał swoje postępy, a na razie mam parę ruchów, to sobie pokopię, zobaczymy, co jest ciekawego. No i tak jak tutaj widzicie, tutaj mam tego artefakta, ale jeszcze kopnę tutaj i tu puszczę łopatkę, zobaczymy, może się opłaciło. Dynamit. Proszę bardzo, puszczamy tu dynamit. Zyskujemy nagrody, które były tu zamknięte. Albo zestaw statku powietrznego, albo pięć punktów rozwoju, albo dwa punkty rozwoju. No, ale co nie zmienia faktu, że nic nie straciłem, ponieważ dynamit i tak odzyskałem. No i kopiemy dalej posążki, bo one są w sumie najważniejsze, bo dopełniając posążki do końca zdobywamy wielką nagrodę. Naszą nagrodą będzie pakiet ulepszeń diabelskiego młynu, potem będzie zestaw do renowacji, potem znowu zestaw diabelskiego młynu. Nie, tu się na razie nic nie zmienia, to się po prostu tak będzie świeciło. W sumie to by było na tyle. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, napiszcie komentarz, a w komentarzu co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku, a ja na razie się z Wami żegnam. Postaram się nagrać dla Was jeszcze jeden odcinek, żeby go wrzucić w niedzielę. Mam nadzieję, że mi się to uda. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i cześć. kinimod play.